Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejną odsłonę projektu Denko. Jest to już czwarta odsłona, natomiast ostatni projekt Denko na moim kanale był 3 miesiące temu. I od tamtego czasu <laughs> naprawdę zużyłam jakieś wielkie mnóstwo kosmetyków, szczególnie kosmetyków do pielęgnacji. Więc na pewno nie będzie to krótki film, bo nie jestem w stanie pokazać tego w ciągu 10 czy być może nawet 15 minut, ale postaram się to zrobić w jak najszybszy i najbardziej przystępny dla Was sposób, więc jeżeli jesteście ciekawe, jakie kosmetyki używam, zużywam, czego używam najczęściej, bo wiele kosmetyków w moim denku pojawia się cały czas, bo są to moi ulubieńcy, to zapraszam dalej do oglądania. I może zacznę od kosmetyków do włosów. Zużyłam na przykład odżywkę do włosów z Oriflame Nature Secrets z kokosem i z pszenicą. I ta odżywka była u mnie przez bardzo długi czas. Jezus, na pewno ponad rok czasu u mnie była. Używałam jej dosyć oszczędnie, ale lubiłam ją i lubię ją nadal, dlatego tutaj nic się nie zmieniło i kupiłam kolejne opakowanie. Tak wygląda to ładne, czyste opakowanie, bo to już jest ewidentnie zużyte. W każdym razie, jeżeli chodzi o tą odżywkę, po pierwsze oczywiście zapach, bardzo ładny zapach kokosa, chociaż niestety nie utrzymuje się zbyt długo na włosach, ale podczas użycia no jest to bardzo przyjemne, ja uwielbiam wszystko, co z kokosem związane. Więc pszenica z kokosem, fajne połączenie, odżywka ma fajny, naturalny skład przede wszystkim, to jest dla mnie bardzo ważne, bo tu ten skład nie jest bardzo długi, nie ma silikonu z tego co widzę, natomiast rzeczywiście ma te naturalne ekstrakty, chociaż one są bardziej w tyle składu. Natomiast włosy po niej są miękkie, ładnie się rozczesują, są takie gładkie, lepiej nawilżone, więc naprawdę przyzwoita, taka niedroga odżywka, bo ja ją kupiłam w promocji, kosztowała 7,90, więc w ogóle bardzo dobra cena. Tak więc używam jej cały czas. Tutaj jeżeli chodzi o rzeczy do włosów, to zużyłam, niestety zużyłam, już nie mam kolejnego opakowania, moją ukochaną maskę z Makrovity. To jest maska regenerująca z bioczerwonymi winogronami i olejkiem jojoba. Ja robiłam w ogóle cały oddzielny film na jej temat i naprawdę to była jedna z najlepszych masek do włosów, jakich używałam. Ma rewelacyjny, naturalny skład, świetnie nawilża, regeneruje włosy. No włosy są po niej niesamowicie miękkie, przepiękne, gładkie, od razu lepiej nawilżone, odżywione, nie ma tutaj żadnych silikonów, świetnie, naprawdę świetnie działająca maska. Tylko niestety, ale jest to tylko 150 ml i zużyłam ją w jakiś, no chyba 3 miesiące, na pewno nie więcej.
Natomiast używam jej dosyć często, więc tutaj wydajność wcale nie jest zła, tylko opakowanie dosyć małe. No i cena jest taka średnia, powiedziałabym, bo ona kosztuje około 50 zł. Jak na jej skład to jakby i na to, że jest to naturalny kosmetyk, no to wcale nie jest tak źle, ale mimo wszystko no nie jest też bardzo tani produkt. Natomiast myślę, że jak będę miała większe fundusze, to pewnie ją zamówię po raz kolejny. I jeżeli chodzi o odżywienie włosów, jeszcze mam kolejną odżywkę, to jest L'Oreal Professional Absolute Repair Cellular. Ja w ogóle posiadam całą tą serię szampon, maska i odżywka. Odżywkę lubię najmniej. Ona też ma tylko 150 ml, kosztuje około 32 zł i moim zdaniem po prostu nie jest opłacalna, ponieważ nie robi z włosami żadnego szału. No włosy są ładne po niej, ok, natomiast za te 32 zł jak na taką odżywkę, no to moim zdaniem po prostu się nie opłaca, więc ja jej po raz kolejny nie kupię. Więc to u mnie wypada. Natomiast jeżeli chodzi o zastępstwo tamtej maski z Makrovity, no to tutaj najchętniej bym kupiła kolejne opakowanie, ale używam w tym momencie maski z Lady Spa Repair Mask, maskę, którą kupiłam w sklepie Ale Paznokcie, w sklepie stacjonarnym w Łodzi. I bardzo lubię tą maskę, już Wam kiedyś ją pokazywałam. Jest to maska, która ma naprawdę bardzo dobry skład, bardzo wysoko w składzie mamy te odżywcze składniki, mamy wyciąg z winogron, olej arganowy w składzie i kilka innych bardzo, bardzo fajnych składników, więc maska naprawdę dobrze działa na włosy, pomaga je nawilżać, regenerować, więc wygładzać i tak dalej. I ma przecudowny zapach, to jest chyba jeden z najładniejszych kosmetyków, najładniej pachnących kosmetyków do włosów, takich do spłukiwania przynajmniej, które miałam. Pachnie takim, no już nawet tutaj czuć, pachnie takim budyniem, no rewelacja po prostu, przepiękny zapach. Jeżeli chodzi o włosy jeszcze, to na przykład zużyłam, a właściwie jestem w trakcie zużywania, już kończy mi się jantar. Znaczy, tutaj widzicie pustą buteleczkę. Jantar to jest wcierka do włosów, do skóry głowy. Wcierka, odżywka do włosów i skóry głowy. Boże, nic tu więcej nie ma napisane, bo wrzuciłam to kartonowe opakowanie. Więc tak naprawdę to nie wiem, co tutaj producent pisze o tej wcierce. Natomiast jak ja jej używam w opakowaniu po jakiejś odżywce w sprayu bez spłukiwania. Więc ta wcierka ma taki żółtawy kolorek. I ja ją po prostu spsikuję skórę głowy. Niestety w takim opakowaniu jest ona bardzo nieporęczna, po prostu rozlewa się przez palce i no jest to Dosyć upierdliwe stosowanie, natomiast w takim opakowaniu ze sprayem ja sobie po prostu tą skórę głowy spryskuję i tyle. Natomiast jeżeli chodzi o efekty, to nie wiem. Nadal nie jestem w stanie powiedzieć, czy on przyspiesza porost włosów, czy nie, bo tak naprawdę na to ja go stosuję, bo dużo bardzo dziewczyn pisało, że Jantar czy Saponix również przyspiesza porost włosów, czy New Baby Hair tam wyrastają i tak dalej. Chyba ja czegoś takiego nie zauważyłam, chociaż no ciężko z tymi włosami moimi, jeżeli chodzi o ich porost, to naprawdę ciężko. Czasami mam wrażenie, że rzeczywiście urosły, a czasami mam wrażenie, że stoją w miejscu, więc nie wiem tutaj. Aczkolwiek myślę, że kupię kolejne opakowanie, bo to jest niedrogie, kosztuje 10 zł. No i tak sobie używam, no, liczę na to, że może w końcu zauważę jakieś efekty. Dobrze, dość już o tym. Jeszcze kolejne szampony. Szampon z Fitometu do włosów koloryzowanych blond. To jest szampon, którego już miałam drugie opakowanie. W jednym denku się pojawił i to jest taki mój ulubiony ziołowy szampon, tylko nie po drodze mi, żeby kupić kolejne opakowanie, jakoś tak, nie wiem, muszę wpaść i kupić. Generalnie jest bardzo ciężko dostępny. Ja go kupuję w takim sklepie zioła na placu Barlickiego. Muszę po prostu tam podjechać i zobaczyć, czy on jeszcze jest. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten szampon, to on ma na drugim miejscu w składzie ma herbal extract, czyli wyciąg z ziół, więc jest to fajny, łagodny szampon. Ma SLS, ale dopiero jakoś w połowie składu, więc jest to fajne połączenie właśnie ten ekstrakt ziołowy, SLS, który dobrze oczyszcza włosy, ten szampon bardzo fajnie oczyszcza włosy i zmywa wszelkie oleje, wszelkie silikony i tak dalej. Dobrze się pieni, chociaż jest dosyć rzadki, natomiast jego wydajność wcale nie jest jakaś taka zła. No i po prostu go lubię, bo nie szkodzi na włosy, dobrze się pieni, jest taki, no jest w porządku. Natomiast niestety, ale mówię, dostępność jest ciężka. Ja akurat mam sklep, w którym on występuje, ale no trzeba szukać tych fitometu generalnie w sklepach i takich zielarskich i tak dalej. Aha, i jego cena to była około 12 zł. Drugi szampon, który przewija się w każdym moim projekcie Denko i będę go używać, nie wiem, do końca życia chyba. To jest Alterra, Morela i Pszenica. Tu mam akurat jedno opakowanie, ale zużyłam dwa opakowania i trzecie stoi pod prysznicem, już nie będę kilku wam pokazywać, bo po co. W każdym razie cały czas tego szamponu używam, używać będę, bo to jest najfajniejszy szampon. Przede wszystkim nie podrażnia mojej skóry głowy, włosy są po nim dobrze oczyszczone, ale jednocześnie śliskie, nawilżone. Efekt jest taki troszeczkę jak po szamponie z silikonem, ale ten szampon tego silikonu nie zawiera.
Więc naprawdę po prostu włosy się dużo lepiej rozczesują po samym nawet tym szamponie, chociaż ja zawsze i tak używam odżywki, ale generalnie naprawdę bardzo go lubię, ma bardzo ładny zapach też takiej moreli, ale takiej nie jakiejś tam sztucznej, tylko właśnie naturalnej, dobry skład, bardzo dobra cena, bo kosztuje niecałe 10 zł w cenie regularnej, a w promocji kosztuje jakieś tam zazwyczaj 7, więc wtedy ja kupuję kilka opakowań. W każdym razie bardzo, bardzo lubię i polecam ten szampon zawsze wszystkim, przynajmniej tym osobom, które mają włosy suche lub zniszczone. Czy to już wszystko? Aha, dobra, nie, jeszcze jeżeli chodzi o włosy, zużyłam 3 opakowania suchego szamponu z Isany. Ja go zużywam jedno opakowanie mniej więcej w miesiąc i to jest coś, co ja muszę mieć, bo naprawdę jest to chyba najlepszy suchy szampon, jaki używałam do tej pory. Zużyłam również szampon Batiste Original, natomiast jeżeli chodzi o różnicę w działaniu, to ja nie widzę wielkiej. Batiste jest może bardziej wydajny, natomiast jest dużo gorzej dostępny, bo w tym momencie jeszcze w drogeriach go nie ma, tych takich stacjonarnych, tylko w drogeriach internetowych. Natomiast Isana jest w każdym Rossmannie, więc nie jest problem go kupić. Kosztuje 10,50, natomiast Batiste kosztuje między 12 a 14 zł, 15 mniej więcej, coś takiego. I tak, tutaj jest lepsza wydajność, natomiast jeżeli chodzi o odświeżanie, o niebielenie włosów i tego typu rzeczy, to tak naprawdę są to bardzo, bardzo porównywalne szampony. No i Batiste będę kupować dopiero wtedy, kiedy będzie dostępny stacjonarnie, natomiast cały czas trzymam się tej Isany, jak widzicie, uwielbiam go i każdemu polecam. Naprawdę świetny, suchy szampon, który bardzo łatwo się wyczesuje, to znaczy ja go po prostu wcieram palcami w skórę głowy i momentalnie rewelacyjnie odświeża włosy, nie pozostawia białego nalotu i mówię, no efekt odświeżenia jest bardzo, bardzo dobry. Jeżeli chodzi o włosy, to jeszcze ostatnia rzecz, olej arganowy, to znaczy nie tylko do włosów, ale ja go głównie stosuję do włosów. Zużyłam takie malutkie opakowanie z Bingo Spa, które w tej firmie do tej pory kupowałam ten olej arganowy, ale to było zupełnie nieopłacalne, ponieważ takie małe opakowanie 10 ml kosztowało 15,90. Więc zupełnie nieopłacalne, nie polecam kupować tak małego opakowania. I kupiłam, jak już mogłyście zobaczyć chyba w poprzednich ulubieńcach, olej arganowy w 100 ml w dodatku z atomizerem. I kupiłam go w sklepie stacjonarnym Świata Zapachów. Kosztował mnie około 60 zł i jest to naturalny olej arganowy certyfikowany z Maroka. No, jeżeli chodzi o jego działanie, jest rewelacyjne na włosy, na twarz, odżywcze, nawilżające, przeciwstarzeniowe. Jest to naprawdę rewelacyjny, chyba najlepszy olej z tych wszystkich takich, które używałam. Bardzo go lubię stosować na twarz, na noc i na włosy.
Po prostu olejowanie końcówek i tak dalej. Więc olej arganowy polecam, tylko mówię, nie w takich malutkich opakowankach, bo to się zużywa bardzo szybko i mówię, no 15 zł za 10 ml, a tu mam za 60 zł 100 ml, więc w ogóle nie ma o czym mówić. O Jezu, jeszcze widzę, że ostatnia rzecz mi do włosów została. Jest to maska z Biowaxu, taka saszetka. Wzięłam sobie na próbę, bo słyszałam dużo rzeczy dobrych o tych maskach. Zużyłam również próbkę maski z Latte, też tej Biowaxu. Ale powiem szczerze, że chyba moje włosy po prostu tego nie lubią, bo żadnych super efektów po tej masce nie widziałam. Włosy były po prostu jak po zwykłej odżywce, były bardziej miękkie, nieźle się rozczesywały, ale naprawdę nic szczególnego, więc na pewno całego opakowania nie kupię. Jeszcze miałam wcześniej pełne opakowanie z takiej dla włosów blond regenerująca i też zupełnie, nie wiem, mam wrażenie, że to jest wszystko jedno i to samo po prostu. Nie wiem, no Biowaxu moje włosy akurat nie lubią. Dobra, przechodzimy do twarzy w końcu. Zużyłam na przykład płyn micelarny z Biedronki, które niestety wycofują, a stał się bardzo, no weź się, o, bardzo popularny i szczerze powiem zupełnie nie wiem, dlaczego go wycofują, bo był na niego bardzo duży popyt i bardzo był zachwalany. Jakość bardzo fajna, bo no, za 5 zł płyn, który świetnie oczyszcza, świetnie zmywa makijaż, nie podrażnia i tak dalej. No, ja bym go kupowała stale, gdyby go nie wycofali już. W tym momencie nie widziałam go w żadnej Biedronce, w której byłam niestety, więc się nie załapałam. No i tutaj zmieniłam go na płyn. W ogóle to słyszałam, że te kosmetyki Bee Beauty produkuje Tołpa, że to są jakieś pochodne Tołpy. Bardzo możliwe. No i a propos Tołpy, to właśnie teraz używam ich płynu micelarnego. I powiem Wam szczerze, to chyba jest najlepszy płyn micelarny, jakiego do tej pory używałam. Co prawda no cena zgoła inna, bo ten kosztuje bez promocji jakieś 20 chyba 4 czy 5 zł. W promocji <clears throat> możecie go dostać chyba za 15 mniej więcej, więc bardzo polecam, szczególnie jeżeli jest w promocji. Uważam, że jest świetny, naprawdę rewelacyjnie zmywa makijaż, nie podrażnia, jest bardzo neutralny. No przede wszystkim mówię, zmywanie makijażu, oczyszczanie twarzy i żadnych takich, nie wiem, no pienienia się, lepienia twarzy po nim nie ma. I powiem szczerze, chyba lepiej, nawet bardziej mi przypadł do gustu niż ten płyn z Bourjois, który jest bardzo zachwalany, który też mi się podobał, ale chyba ten z Tołpy jest jeszcze fajniejszy, więc szczególnie polecam na promocji. Ten też polecam, ale jeżeli gdzieś jeszcze dostaniecie go, ale chyba już ciężko. Pozostając w temacie twarzy, to zużyłam kolejne opakowanie toniku ogórkowego z Ziai. Oczywiście nie mogło go zabraknąć w moim denku. To jest moje już Setne chyba opakowanie tego toniku i po prostu ja go uwielbiam, polecam każdemu, szczególnie ze skórą tłustą lub mieszaną. Uważam, że jest świetny, naprawdę odświeża, nawilża, oczyszcza, nie pozostawia tłustej warstwy, właściwie to powiedziałam, że matuje twarz na jakieś 2 godziny, przynajmniej moja twarz jest po nim matowa, no i kosztuje jakieś grosze, 5 zł to żaden wydatek. Natomiast postanowiłam nie kupować kolejnego opakowania, dopóki nie zużyję innego toniku, który u mnie stoi w łazience i który też bardzo lubię, to jest tonik z Oriflame. Kiedyś robiłam też jego recenzję, tonik normalizujący, którego zaletą jest to, że ma spray i można sobie fajnie po prostu psiknąć i odświeżyć twarz, stonizować i tak dalej. Jeżeli chodzi o jego działanie, to powiedziałam, że jest dosyć podobne, natomiast cena jest zgoła inna, bo ten kosztuje w promocji jakieś 16 zł, a bez promocji jeszcze więcej. Natomiast też twarz się po nim nie świeci, też jest fajnie odświeżona, nie lepi się ani nic takiego. Nie jest ani wysuszona, ani ściągnięta po tym toniku. One oczywiście oba nie zawierają alkoholu, więc tonik jest bardzo fajny, ale zostanę chyba przy tym ze względu na cenę i dostępność. Do twarzy również zużyłam z Biedronki żel nawilżający do mycia twarzy. To jest jeszcze z tej starej serii z innym opakowaniem i ja ten żel używam jako drugi podczas mycia twarzy, ponieważ najpierw moją twarz myję na przykład mydłem Aleppo, które ma działanie oczyszczająco, nawilżające, ale jednak mimo wszystko po tym mydle, czy mydła arganowego również używam, też ma bardzo fajne działanie, natomiast mimo wszystko po tych mydłach troszeczkę ta twarz ściągnięta jest i ja takiego żelu zawsze używam, żeby zredukować to ściągnięcie twarzy jeszcze pod prysznicem, więc już po prysznicu nawet nie muszę czasem nakładać kremu, bo twarz jest zupełnie w porządku, nie jest ściągnięta i tak dalej, jest fajnie nawilżona i oczyszczona. Więc ja 100 opakowań tego chyba zużyłam, ono też kosztuje 5 zł ten żel. Natomiast teraz zmienili opakowania i używam micelarny żel nawilżający. I tak naprawdę nie ma zbyt wielkiej różnicy. Ten nawet ma o tyle plus, że ma jeszcze bardziej takie oczyszczające działanie, że jeszcze dokładnie zmywa makijaż i tak dalej. I również ma działanie nawilżające, więc ja bardzo serdecznie go polecam. Tak naprawdę ten polecam do każdej cery, szczególnie do suchej, wrażliwej, normalnej, ale do tłustej również. Zużyłam również mleczko normalizujące do demakijażu z AA Prestige. To jest takie duże mleczko 400 ml mniej więcej, tu mamy 400 ml. Ja to mleczko posiadam od bardzo długiego czasu i jeszcze trochę mi go tu zostało na dnie, ale ono idzie do wyrzucenia, bo już jest po terminie ważności. W każdym razie, dopóki nie odkryłam płynów micelarnych, to używałam go bardzo często i bardzo chętnie. Jest to mleczko przede wszystkim, które nie pozostawia tłustej warstwy na skórze.
I jest rewelacyjne właśnie szczególnie dla skór tłustych, więc ja cały czas je bardzo polecam. Fajnie oczyszcza makijaż, natomiast do zmywania oczu nie bardzo go polecam, bo ja generalnie nie za bardzo lubię mleczka, bo zawsze mi coś się dostanie do oka i nigdy to nie jest przyjemne uczucie, zawsze po prostu jakoś zachodzi mi mgłą i no nie lubię generalnie oczu zmywać mleczkami. Natomiast z makijażem twarzy radzi sobie bardzo dobrze, właśnie nie pozostawia tej tłustej warstwy, jest bardzo wydajne i kosztuje około 24 albo 5 zł w Super-Pharm. Do skóry tłustej, jeżeli szukacie dobrego mleczka, to polecam serdecznie. Natomiast zastąpiłam to mleczko produktem, który po prostu dostałam kiedyś do testowania. To jest delikatna emulsja do makijażu. Emulsja, mleczko to dla mnie jest jeden pies. To jest Eveline i powiem Wam, jeżeli chodzi o oczyszczanie, o zmywanie makijażu, to to mleczko jest naprawdę rewelacyjne. Ja również zmywałam nim oczy i też nieraz mi się dostało to mleczko do oka, natomiast jeżeli chodzi o szybkość zmywania tuszu i tak dalej, to naprawdę super sobie radzi. I cena też jest dużo przystępniejsza, bo co prawda tu mamy 245 ml, ale kosztuje około chyba 14 zł, więc bardzo dobrze oczyszczające, znaczy zmywające makijaż mleczko czy tam emulsja, jeżeli czegoś takiego szukacie, to też polecam. Zużyłam również dezodorant, który pojawił się w ulubieńcach, to jest Rexona Woman i to jest, w końcu znalazłam naprawdę dezodorant, który mi odpowiada tak w 100%. Ja później się skapnęłam po zakupie już go, że on ma naprawdę super opinię na wizażu. Ja się z nim absolutnie zgadzam, bo on naprawdę świetnie chroni przed potem, naprawdę dużo lepiej niż, Jezus, dezodoranty, których używałam przez, nie wiem, ostatnich kilka lat. To jest naprawdę najlepszy pod tym względem, a ja nie mam jakichś wielkich problemów z poceniem się, natomiast zawsze, szczególnie przy tych cieplejszych dniach, to mam wrażenie, że do końca dnia jednak te dezodoranty, jakieś tam Nivea, Dove, Lady Speed Stick, jakoś tak, nie wiem, no nie do końca mi odpowiadały. Natomiast ta rzeczywiście rewelacyjnie chroni przed potem, ma bardzo ładny kobiecy zapach, nie pozostawia w ogóle śladów na ubraniach, mimo że ona tutaj nie ma nigdzie napisane, że jest tam zupełnie przezroczysta, tak mi się wydaje, to nie bieli ubrań i tak dalej, więc to jest ogromny plus, bo ja nienawidzę tych białych śladów na ubraniach, szlak mnie trafia. Cena jest też przystępna, bo ona kosztuje około 8 do 10 zł maksimum, a często jest też w promocji. I może wydajność jest tylko mniejsza niż w przypadku dezodorantów w kulce czy w sztyfcie, ale jestem w stanie jej to wybaczyć, jest naprawdę super i po prostu tutaj kupiłam kolejne opakowanie. Więc naprawdę, jeżeli szukacie dobrego antyperspirantu, Rexona Woman, ta właśnie sexy, bardzo, bardzo Polecam. I na sam koniec zostały mi żele pod prysznic. Powiem o tym szybko, bo tutaj w sumie nie ma co się rozwodzić nad żelami. Zużyłam ich 3. Jest to mleczko pod prysznic Barwa z miodem i z mlekiem. I są to dwa Original Source. Pierwszy to jest ten Chocolate and Orange, a drugi Raspberry and Vanilla. I tak, największą zaletą Original Source są ich zapachy. Są nieziemskie, naprawdę fantastyczne. Przez to jakby używanie ich to jest wielka przyjemność. Dobra cena również, bo między 6 a 8 zł w promocji mniej więcej zależy. To też jest bardzo przystępnie. Jego wydajność ich jest taka sobie. Natomiast niestety, ale dla mnie zauważyłam, że wysuszają skórę. Więc w pewnym momencie zobaczyłam, że ta skóra moja rzeczywiście jest przesuszona, nie wiedziałam od czego. Zmieniłam żel pod prysznic i się skończył ten problem, więc niestety zapach super, ale na razie przez na pewno dłuższy czas do nich nie wrócę, bo mówię, no nie lubię, jak mi się skóra wysusza. Natomiast jeżeli chodzi o to mleczko, to naprawdę jest bardzo fajne i ono na pewno nie wysusza skóry, powiedziałabym, że wręcz ją nawilża, bardzo przyjemne w używaniu, dosyć wydajne, więc polecam, tylko jego niestety dostępność jest słaba, bo jak dostałam na jakimś spotkaniu blogerek to mleczko dawno temu, nie widziałam go nigdzie w sklepach. Ale jeżeli gdzieś zobaczycie, to polecam, naprawdę jest fajny, natomiast <clears throat> przepraszam, w ogóle dzisiaj mam jakiś dziwny głos, ale zatyka mi się, mam katar i kaszel i w ogóle... <clears throat> No właśnie. Ciężko mi mówić w ogóle tak intensywnie przez tyle minut, więc mi się już czuję, że mi się nos zatyka i tak dalej. Dobra, żel, który w tym momencie używam, to jest Dove Purely Pampering, też go widziałyście w ulubieńcach i go serdecznie polecam. W ogóle udało mi się kupić w super cenie za 8 zł 500 ml. Fantastycznie nawilżające, odżywiające takie mleczko jakby, czy krem do mycia w ogóle ciała. Bardzo, bardzo wydajne, świetnie się pieniące, nawilżające właśnie skórę, przepiękny zapach, taki no na wieczór, co prawda, on może bardziej mi pasuje na zimę niż na lato, ale ja go wieczorem przed snem bardzo lubię używać. To jest Shea Butter with Warm Vanilla, taki kojący, no bardzo, bardzo przyjemny zapach, są też różne inne, polecam generalnie tą serię Purely Pampering, czy inne żele z Dove zawsze mi bardzo pasowały, więc na pewno jeszcze będą się u mnie pojawiać, a ten w ogóle mam, używam go już chyba z miesiąc, a chyba mam wrażenie, że kurczę jest go, nie wiem, tyle jeszcze, więc bardzo, super wydajność.
Dobra, to by było na tyle. W ogóle nie pokazałam wam nic z kolorówki, chyba coś z kolorówki zużyłam, ale już ten film tyle trwa, że pokażę wam produkty z kolorówki w następnym denku, które postaram się, żeby było krótsze, żeby tych produktów było mniej. Jakoś się obudziłam z ręką w nocniku, że tyle tych produktów mi się zebrało naraz. No ale mam nadzieję, że bardzo się nie zanudziłyście, że coś sobie fajnego tutaj wypatrzyłyście. Starałam się to zrobić jak najszybciej, chociaż gardło już mi zupełnie wysiada. <coughs> O Boże. No właśnie, przepraszam. W każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.